Witam wszystkich. Z tej strony oczywiście MR JARO1232. I tak, jak się takiego poprawnego vloga tutaj nagrywam sobie na telefoniku. Samsung Galaxy Young. Tu mamy jakieś tam pierdółka, tam to nieistotne, dobra. Co mnie wpienia? Tutaj tam niby, no, niby jest root, niby tego, tak? Zaraz, mianowicie, gdzie tu są te aplikacje? Odinstaluj aplikację na przykład wezmę. Tu jest to, co mogę odinstalować, tak? Zaraz, nie to chciałem. Tu. I tak, na przykład Samsung Apps nie mogę odinstalować, tak? YouTube'a nie mogę odinstalować. Co tam jeszcze? Chrome, dyktafon, takich pierdół nie mogę, tak? To jest walone na stałe. Niby powinien być zrootowany, a nie jest. Nie jest zrootowany. No, tutaj inne nie można odinstalować. To mnie wkurza. To mnie wkurza. Po prostu. Zawala pamięć. Niby są gry, ale powyłączałem. Jakieś pierdołki. No takie pierdoły, które są niepotrzebne całkowicie. Które by się zdało wywalić z tego telefonu. Po prostu go zaśmiecają. No i to by było na razie chyba tyle. Taki krótki vlog, tak? Na temat tego telefonu. Co mnie w nim wkurza. No to hejka, do następnego.